I kurki, sebrytki. W kurnej chacie mamy różne rasy kur. Sebrytki powędrowały do swojej letniej rezydencji. I Mimi do przytulania. I rybki w stawie teraz się pochowały, bo poranek jest chłodny. Jak tylko zaświeci słońce, zrobi się ciepło, to rybki zaraz będą się wygrzewały do słońca. W ogrodzie marzeń mamy wiele zwierząt. W kurniku są kury, mamy kotkę Mimi, w stawie są ryby, są ptaki i zwierzęta, które czasowo odwiedzają nasz ogród i czasowo w nim mieszkają. A od wczoraj w chatce Puchatka, to jest chatka, która służy dzieciom do zabawy, gdy rodzice przychodzą do ogrodu, zajęci oglądaniem roślin, podziwianiem ich urody, odnajdywaniem nazw. Dzieci się nudzą, więc dla dzieci mąż zbudował chatkę Puchatka, która ma zagrodę, a w tej zagrodzie od wczoraj mieszkają nowi lokatorzy. Ja właśnie idę ich odwiedzić i niosę im poranne śniadanie, czerwony jarmuż. Mam nadzieję, że im będzie smakował. I są maleńkie świnki morskie. Nie bójcie się, malutkie, nie bójcie się, nie. Jest samiczka i samiec. Bardzo takie płochliwe są. O, zmoczy się, uciekają zaraz do swojego domku. Nie bać się, świnki. Chodź, chodź. Nie bój się, nie bój.
Świnki są bardzo przyjazne, chociaż troszeczkę wystraszone, płochliwe, ponieważ niestety dostał się tutaj do ich zagrody Ares i trochę ich wystraszył. Będę musiała mu zablokować dostęp. No, maleńkie, nie bać się. Nie, nie, chodź, chodź.